Witaj, cudowna duszo, na kolejnej medytacji. O tą medytację prosili mnie klienci, by coś nagrać osobistego dla nich. Ale pomyślałam sobie, że wyślę to Wam jako prezent. Zatrzymaj się na chwilę, usiądź wygodnie w cudownym miejscu, gdzie lubisz przebywać. Usiądź lub połóż się. Zamknij swoje oczy. Weź kilka głębokich oddechów przez nos i powoli wypuść powietrze ustami. Poczuj lekkość, rozluźnienie. Poproś o opiekę swych aniołów. Poczuj, że z każdym oddechem jesteś coraz bardziej obecny tu i teraz. Jesteś bezpieczny. Jesteś otulony światłem. Światłem Bożej łaski. Przenieś swoją uważność do swojego serca. Nie szukaj niczego, nie oczekuj. Po prostu poczuj obecność tej przestrzeni. To przestrzeń Twego serca, które widzi więcej, czuje więcej. A teraz wszystkie pragnienia Twego serca są otulone spokojem. Poczuj ciepło, subtelne, być może silne. Niech będzie takie, jakie jest. Zaufaj temu, co przychodzi. Pozwól swojemu sercu się otworzyć. Pozwól sobie poczuć. Poczuj miłość, która nie musi być zdobywana, ale ona jest.
Może jest ci ciężko spojrzeć z wiarą w niebo i uwierzyć miłości. Ale wiedz jedno, nie jesteś sam, sama. Poczuj to światło w twoim sercu, w twojej przestrzeni, w twojej duszy. To światło miłości Boga do ciebie, twojego Stwórcy, który ciebie kocha. On uzdrawia twoje emocje. Jest lekarzem twego serca i twojej duszy. Moc Jego słów, Jego piękna spływa na ciebie. To światło uzdrawia cię. Uzdrawia twoje emocje, twoje myśli, twoje ciało. Każda część ciebie zostaje przyjęta, otoczona miłością. Nie musisz niczego udowadniać. Po prostu wystarczy tu być. Mój świecie, zajmij się mną, a ty przytul tę cząstkę siebie głęboko. Ta, która jest zraniona, ta, o której nie pamiętasz, ta, która potrzebuje twojej czułości, twojej opieki. Wystarczy, że jesteś. Przytul tę cząstkę siebie, która jest samotna. Przytul ją jak dziecko z czułością, bez oceny. Nie lękaj się. Nie jesteś sam. Wyobraź sobie światło o delikatnym fioletowym odcieniu. To fioletowy płomień miłości, wibrujący, czysty, pełen łagodności. To światło otacza twoje serce, rozświetla je od środka. Delikatne, głębokie. Poczuj je. Wszystko, co ciężkie, topnieje w tym świetle. Złość, wstyd, lęk, żal, samotność, traumy. Wszystko zostaje rozpuszczone w miłości Boga. Nic nie musisz. Tylko zaufaj jak dziecko. Wszystko może zostać ukochane, aż samo się rozpuści.
Jeśli masz pragnienie serca, powtórz za mną. Kiedy ufam, kiedy kocham jak dziecko, mogę wszystko rozpuścić w miłości Boga. Światłem Jego uwielbienia, światłem Jego miłości. Poczuj, jak to światło wnika głęboko do każdej komórki, do pamięci, do wspomnień, do zranień, do traum. Wszystko się przekształca. Teraz już jest tego, czego potrzebujesz. Poczuj lekkość w Twoim sercu, lekkość tej przestrzeni. To Twoje relacje, to Twoje myśli, to Twoje ścieżki, to Twoje wewnętrzne piękno. Pozwól temu światłu pozostać z Tobą na dłużej. Niech zamieszka w Twoim sercu jako pamięć, jako obecność, że jesteś ukochanym dzieckiem Boga. Jesteś światłem, jesteś miłością. Z dziecięcą ufnością jesteś wolny. Powoli zacznij wracać do swojego ciała. Poczuj stopy, dłonie, ramiona. Poczuj oddech w Twoim ciele. Możesz się lekko poruszyć, przeciągnąć. A kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i zabierz ze sobą to światło. Niech ono Cię prowadzi przez każdy dzień Twego życia. Niech przypomina Tobie, że nigdy nie jesteś sam. A kiedy potrzebujesz spotkania z przyjacielem, kiedy jest Ci ciężko i nie dajesz sobie rady, zadzwoń do mnie. Nie lękaj się. Pomogę Ci pozbierać wszystkie cząstki siebie w zaufaniu, w miłości. Niech się darzy. Cudownego dnia.